Chciałbym pokazać, w jaki sposób zmienić punkt zakotwiczenia przy edycji bezpośredniej, na przykład przy użyciu narzędzia Press and Pull. Załóżmy, że dokonam sobie tutaj pewnego pomiaru i na podstawie tego pomiaru podejmiemy decyzję, co dalej robić. Na początek zmniejszę sobie tutaj widoczność tej jednej bryły do 80% po to, żeby zobaczyć, jak ten model wygląda w środku. No i powiedzmy, że chciałbym sprawdzić odległość od tej powierzchni tutaj wąskiej prostokątnej do tej powierzchni tutaj. W tej chwili wybierając narzędzie zmierz i wskazując tą powierzchnię, a później próbując pokazać powierzchnię z tyłu, podświetla program mi fragment tej bryły czerwonej. Żeby ta bryła nie była wybieralna, kliknę prawym przyciskiem myszy, a następnie wybiorę sobie tutaj Selectable, Unselectable, żeby wyłączyć wybieralność tej bryły. Pojawia się czerwony symbol zakazu i teraz jeżeli wybiorę narzędzie zmierz i jeszcze raz pokażę najpierw tą powierzchnię, a później tą powierzchnię tutaj, program podpowie mi, że mam w tej chwili 50 mm. Chciałbym tutaj, żeby ta odległość wynosiła powiedzmy 55. Co mogę zrobić? Wybieram narzędzie Press and Pull, wskazuję sobie tą powierzchnię tutaj, no ale program wyświetla mi wymiar w tym miejscu. I to często nie jest kłopot, wystarczy sobie w głowie ten wymiar szybko policzyć, ale gdybyśmy z jakiegoś powodu chcieli precyzyjnie podać odległość do innego miejsca, to ta funkcja reanchor, czyli ponownego zakotwiczenia tego wymiaru, czy nowego zakotwiczenia, bardzo się przydaje. Gdzie ją znaleźć? W okienku Offset Face rozwijamy sobie tutaj tą pole distance, a następnie szukamy tego reanchor. Wskażę sobie tą opcję i teraz mogę obrócić model, wskazać sobie tą powierzchnię tutaj i rzeczywiście bardzo łatwo wprowadzę teraz właściwy wymiar, minus 55, enterem zatwierdzam, mamy zmianę dokonaną.